Cisza, spokój, ptaki śpiewają, ryby plusk, plusk robią. To nie są Mazury, to nie jest Podlasie. Jesteśmy w miejscowości Błędowo. Nie, to nie błąd. Nad jeziorem Pomocnia. Jezioro Pomocnia prawdopodobnie jest w kraterze po meteorycie, czyli to jest jezioro pometeorytowe. A właściwie to jesteśmy jakieś 200 metrów od Wkry, czyli jesteśmy cały czas w krainie Wkry, nad cudownym jeziorem Pomocnia, którym zarządza Polski Związek Wędkarski.
A jezioro Pomocnia w Błędowie to raj dla wędkarzy, a okoliczne lasy obfitują w grzyby. Przyjedź, przypłyń, przyjdź, odpocznij z nami na Mazowszu.